Uwaga, wynurzamy się na powierzchnię. Opuściliśmy podmorskie głębiny. Wyjdźmy zatem na ląd. Znajdujemy się w czasach oddalonych o jakieś czterdzieści milionów lat.
Panie profesorze, czy życie na lądzie czterdzieści milionów lat temu wyglądało tak samo jak dziś?
Hm, odpowiedź nie jest prosta. Niektóre zwierzęta i rośliny żyją nadal. Innym nie udało się przetrwać. Podam ci przykład. Spójrzmy nieco w górę na ścianę za drzewami. Widoczna jest tam fotografia lasu. Drzewa te tworzą las zwany lasem łęgowym i po dziś dzień rośnie on w różnych miejscach na świecie. Dzięki badaczom wiemy, że drzewa te znajdowały się w tym miejscu także około czterdziestu milionów lat temu.
Ale zaraz, skąd ci badacze to wiedzą?
A no właśnie.